Dzień dobry, z tej strony Łukasz Zwoliński. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Zapraszam do wysłuchania bajki filozoficznej pod tytułem Człowiek, który gonił swój cień. Jest to bajka rosyjska. Pewien człowiek, niezbyt rozgarnięty, usiłował złapać swój cień. Jednak ilekroć stawiał krok, cień również się przesuwał. Kiedy biegł, cień także biegł. A kiedy się odwracał, widział, że cień go goni. Ta pocieszna scena rozgrywała się na głównym placu miasteczka. I wszyscy tam zgromadzeni śmiali się z jego zachowania. Aż pewien mądry człowiek, który tamtędy przechodził, udzielił im następującej nauki. Skoro śmiejecie się z tego głupka, śmiejcie się też z siebie samych, bo jesteście do niego podobni. Bez przerwy uganiacie się za cieniami, które wam umykają, zaszczytami, bogactwami, urodą, władzą. Wasze serce nigdy nie zaznaje spokoju. Śmiechy ustały, a mądry człowiek poszedł swoją drogą. To jest absolutnie szczera prawda. Ludzie przez całe życie szukają tego, co może im w jednej chwili uciec. Szczęścia, bogactwa, miłości, władzy, wiedzy. Ale czy z tego powodu mamy siedzieć i nic nie robić, czekając na śmierć? A może wiecznie medytować, błądząc w zaświatach? Jeśli życie może wydawać się czasem absurdalne, to czyż wielkość człowieka nie polega właśnie na podejmowaniu starań, by nadać mu sens? To chciał przekazać Kryłow, autor tej bajki. Ciągle aktualnej. Podobnie myślało wielu ludzi, nie tylko filozofów i mędrców, też pisarzy. Pewnie znacie doskonale twórczość wielkiego francuskiego pisarza Alberta Camus. Pisał w sposób podobny. Zapraszam do zapoznania się z jego książkami i do przemyślenia tego, o czym dzisiaj wspomnieliśmy. Wspomnieliśmy. Dziękuję.